Witam, witam, jestem Tiger Bonzo. Mam taką bardzo ważną informację, czyli dwie sprawy tego typu. Jedna dla rowerzystów, no wiadomo, że to już nie jest ten okres, ale jeszcze w niektórych dniach można na rowerach jeździć sobie. Pierwsza sprawa. Światła z przodu i z tyłu, kamizelka i szczególnie bardzo ważna, kask. I to jest bardzo ważna rzecz, bo bez kasku można nie przeżyć, jak się mówi. I dlatego trzeba uważać, są ścieżki rowerowe, są pasy, które są na rowerów oddzielone. I to jest bardzo ważne, tego, żeby się trzymać i trzymać się przepisów. To jest bardzo ważna rzecz. Nie to, że o, mam jeszcze czerwone i zaraz fru. Nie. Jak czerwone jest, stoi się. Jak jest zielone, jedzie się. To samo mogę mu powiedzieć sprawę hulajnogów. Te hulajnogi elektryczne też muszą być kask od laski, czyli kamizelka. No i też powinni na ścieżce rowerowej jeździć, nie po ulicy. Taka jest sprawa, bo to już jest, podchodzi pod rower, czyli na ścieżce rowerowej trzeba jeździć, a nie po ulicy. Niektórzy hulajnogą jeżdżą na po ulicy i są wypadki. Ja już raz widziałem na oczy, jak jakiś pan jechał na hulajnodze po ulicy, no i się władował pod samochód. Po to są ścieżki też rowerowe, żeby na tych ścieżkach jeździć, a nie po ulicy. A no właśnie. To jest Tiger Bonzo, pozdrawiam was, trzymajcie się.